I'm Freddy Krueger, Jason and Scream, chasing a dream, looking for a scene to take to the extreme for the memes. You better carry your Uzis, it's rare to do me. Everybody scared to view me, I'm scary movie. Yo, y'all want drama? Wanna make a scary movie? Rappers coming in with their team.
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rey. A dzisiaj zagramy sobie w gierkę o nazwie Lucius. To jest moje pierwsze odpalenie tej gry, więc będą na pewno emocje. Może być ciekawie, serdecznie zapraszam. Że jedziemy z tym tematem. Nowa gierka, zobaczymy, co tu się nam urodzi. Korzystając z telekinezy, możesz nawet uszkadzać niektóre przedmioty. Ciekawa wskazówka. Zobaczymy, na ile będzie przydatna. No, ładuj się, ładuj. Obiło mi się o uszy, że to taka horrorowata trochę gierka jest, także będzie klimat, myślę. W sumie muzyka za tym nie za bardzo przemawia. Jest taka podobie troszeczkę jak w Harrym Potterze. Nie wiem czemu, mi się z tym kojarzy. Hogwart czy jakoś tak to było. Czuję się jak w Hogwarcie. No ale cóż, zobaczymy. Jestem ciekawy tej gierki. <clears throat> No, bierz tą kurwa kurę. No i wracamy z tematem. Jeszcze musimy chwilę poczekać, aż mi się gra załaduje. Chciałem was dręczyć. 72. Kurwa, już się bałem. Się przytrzymaj klawisz. Jakaś impreza chyba. Tak, impreza. Dobra, pominiemy to. Nie ma co. Jedziemy z tym tematem. No i...
O kurwa, to mnie. Mały Hitler. Jawohl, generał. Dobra, to mnie potrzebne.
It's almost 10 o'clock. Get ready for bed.
Naciśnij klawisz spacja, aby rozpocząć wprowadzenie do HUD. Wprowadzenie do HUD. No i co? Aktualne wybrana umiejętność. Wskaźnik wykrycia. Aha, czyli jesteśmy małym demonem. Aktualny poziom mocy. W porządku. Rozglądaj się, poruszaj, korzystając z myszki oraz klawiszy. Okej. Podnieś kłódkę ze stołu. Kłódka ze stołu to małe gówno biega, dobra. Nowy przedmiot ekwipunku. Wyjmuj. Zamykaj, otwieraj drzwi, dobra. Tam to blać siedzi chyba. Jest, dobra. Jedziemy z tematem. Dobra, podnieś. Nie jest wystarczająco zimno. No to już podkręcamy temperaturkę. Prawdziwe dziecko zła. No przykro mi, proszę pani, ale to jest koniec pani wybryków chyba tutaj. 1-0. Dobra, nie ma co tego oglądać. Chujostwo.
If I put the pieces together, this all started years back with the arrival of a new life.
Ja pierdolę. No czy to nie może być jakiejś akcji?
Dante Manor was a place filled with darkness, and there were outward ambitions and hidden histories in that house. I tried to help. I should not have become so involved.
No i? Nie ma spacji?
But how these things unfold when we are thrust on the scene, I can't account for it all.
Nie ma.
For my part in these events, I waive responsibility.
Antonio.
But it's there. It's a mark. A mark I should have noticed. At its source, at the center of it all.
Dobra, może przez ten czas tej degrengolady troszeczkę opowiem. Rozpoczynamy kolejną serię. Będzie piątkowy horror. Tak się będzie nazywać ta seria. No i co piątek kolejny film z serii Lucius. Będziemy jechać z tym tematem. Zobaczymy, co i jak z tego wyjdzie. Uważaj na krzyże, one cię osłabiają. No zajebiście. Wstawaj, młody. Coś się pali tam.
Lucius, there you are, and here I am, finally, face to face. It's okay. You can trust me.
Pierwszy raz się z diabłem spotkałem.
You know who I am, don't you?
No i co ty mi tu powiesz ciekawego?
I've come to speak to you about your calling, my boy.
Mhm. Dobra, ty sobie gadaj. No to jakoś.
Each offering you bring me will make you big and mighty. It's a simple thing to do, Lucius. You can influence your future and become a master over all. But oh, so much to do, so much ahead of you.
Co to jest?
I have some things for the birthday boy, there on the desk. You'll need this notebook. It will help you on your journey.
Mam już kilka prezentów urodzinowych. Dobra, kurwa.
Excellent.
Zamknij to. Jak z tego wyjść?
And look, a flashlight.
Tak.
This will help you find your way around it.
No właśnie. Dobrze.
Go ahead, pick up your new toys and see how they work.
Podnieś ze stołu latarkę oraz baterię, otwórz ekwipunek.
Such a bright boy.
Aby włożyć baterię do latarki, wybierz jej i naciśnij prawy przycisk myszy, a następnie wybierz latarkę i ponownie prawy przycisk myszy. Dobra. Mhm.
Now, Lucius, you need to do a little something. It is important that you are not caught. In the kitchen, you left the lock on the freezer door. You will need to get that padlock, Lucius, and hide it where nobody can find it. Otherwise, they will discover you.
Zostawiliśmy się zdobyć tę kłódkę, otwórz się ukryć nie.
And believe me, you wouldn't want that to happen. Go now, get the padlock, before the adults wake up.
Mhm.
Myślałem, że to jakiś horror będzie, że coś... Lanie krwi. Tu nic. Boże, jak to długo mieli. Dobra, witajcie z powrotem. Jak ta gra wkurwia pod tym względem, że się tak długo ładuje. Jakaś piłka, jakieś... Co to, taki duży dom mam? Księżyc świeci. Otwórz mapę. Idziemy. No, bierz tam kurwa kurę. Co tu jest? Może też gdzieś światło? No, wypas. Jesteśmy tak, assassin. Poziom wykrycia gdzieś. Może idę? Ten sam dom jest wielki i przerażający sam w sobie. No w sumie jestem dzieckiem diabła chyba. To się nie powinienem niczego bać. Nie to. Co to? Co tu mamy? Ciuchy jakieś, półeczka. Co to jest? O, bućki. Bierę to. Nie, to trzeba tam odłożyć. Nowy przedmiot w ekwipunku. Śrubokręt się przyda, będziemy dźgać. Może nie teraz. Co to jest? To jest żarówka. Tutaj chyba albo ktoś idzie. Dobra, na razie nic. Co tu jest? Co tu mamy? Cold room. Dobra, to nie.
Kurwa, gdzieś się drzwi otworzyły. Kurwa, ktoś idzie. Słyszałem czyjeś kroki. Chuj, na mapie nic nie widać. Nie, kurwa, drzwi się gdzieś otwierają, pierdolę. Ktoś się tu zaraz wpierdoli jak nic. Kurwa. Krzyż, jebany. Zobacz, co się dzieje. Co, to tam nie ma drzwi. Chuj, trzeba wracać. Dobra. Kurwa, ktoś chodzi po chałupie. O, idź do chuja. Dobrze zrobiłem? Najwyraźniej.
Detective MacGuffin, what do we got here?
It looks like a cardiac arrest, sir. The woman collapsed in the walk-in freezer.
Nie powiedziałbym, żeby pierwsza część była jakoś specjalnie interesująca.
This was probably caused by the sudden change of temperature.
Mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej i zostaniecie z tym przy mnie.
She was in her mid-50s.
Typical of women her age. Did you talk with the owner of the house?
I będziemy wspólnie
No, sir.
odkrywać tę historię.
They're waiting for you in the kitchen.
Także dzięki za obejrzenie pierwszego filmu. Trzymajcie się i do następnego razu. Żegna się z wami Rey. Na razie.